Świat, jeśli chcesz tworzyć piękny świat, to biegnij, to biegnij, tak po prostu, jak umiesz ot tak, to biegnij tak po prostu, jak umiesz ot tak. A z czasem wytworzy ci się piękny trakt, a z czasem wytworzy ci się piękny trakt. I świat będzie podążał twoim śladem, bo zobaczy gwiazdy cień. I świat będzie podążał twoim śladem, bo zobaczy gwiazdy cień. I świat będzie podążał twoim śladem, bo zobaczy gwiazdy cień. Jeśli chcesz tworzyć piękny świat, to biegnij tak po prostu, jak umiesz ot tak. I świat będzie podążał twoim śladem, bo zobaczy gwiazdy cień.